Bociany wracają, wiosna już tu. Słońce śmieje się zza chmur, Krokus w trawie oczka mruży, Wiosna woła nas za chmury. Hopsa, hopsa, wiosna tu, zielono jest wokół znów. Tańcz i śpiewaj, klaszczmy w ręce, bo wiosna przyszła, czas na świętowanie wszędzie. Już skowronek w górze gra, ciepły wietrzyk w sadzie gna. Kotki rosną na wierzbince, a my biegniemy przez dolinkę. Hopsa, hopsa, wiosna tu, zielono jest wokół znów. Tańcz i śpiewaj, klaszczmy w ręce, bo wiosna przyszła, czas na świętowanie wszędzie. Już motylki w słońcu drżą, a mrówki w ziemi swój dom budują. W lesie dźwięki, zapach złoty, czas na wiosnę do roboty. Hopsa, hopsa, wiosna tu, zielono jest wokół znów. Tańcz i śpiewaj, klaszczmy w ręce, bo wiosna przyszła, czas na świętowanie wszędzie.